Obejrzyjmy od tyłu Skibidi Toilet, najnowszy odcinek 72. Sekretna wiadomość, odszukamy jej w tym odcinku, tak tutaj jest napisane, zobaczymy, zostawcie lajka. Tytan kamera mówi. Zobaczcie. On powiedział for plunger, czyli za głośnika, chce go for plunger, czyli za ninja, za plungermana, chce go pomścić, także on tutaj jest żądny władzy i walki. I patrzcie, ten tłok, co sobie tu... To jest po astrotoalecie, nie? Kurde sobie, on to wszystko sobie dodaje, wszystkie te bronie nowe. Patrzcie, i G-Man tutaj uciekł. G-Man to zawsze ucieka, nie? Przetalent. <clears throat> Mi się wydaje, że po prostu jeden tytan zginie. Głośnik tutaj walczył, strzelał z działka. No i pojawił się nowy ten. Ty, on coś tu miał. Nowy Astro Toaleta, nowa. O, tu coś widać, nie? On tu ma jakieś te dodatkowe takie, taki komputerek jakby. Kurde, gościu jest mega mocny i Boom powiedział, że słuchajcie, to jeszcze nie pokazał najmocniejszych postaci, właśnie dopiero się zaczyna. Okej. I ta w ogóle nowa broń i to mega mocna ona jest. Kurde, on z tego działka tu, słuchajcie, strzelał. Jezu, jak on wygląda i te robotyczne ramię. To niedługo te Skibidi Toilet będą tytanami, słuchajcie, patrzcie, tu ten. Kurde, gościu jest mocarny. Ta maska taka i tu. Tamten Skibidi, tamten Astro Toaleta też miał na hełmie takie haki, więc być może to jest takie rogi. To jest być może ich znak rozpoznawczy, bo to wygląda naprawdę. I co ciekawe, kolor czerwony mają. Więc on ma czerwony, tamten Astro miał taki niebieski, a ten... Kurde, ciekawe to wygląda. On trochę mi Virlensa przypomina. I ta tarcza, nie? Patrzcie, też jakieś te czerwone otoczki. G-Man w szoku. Normalnie. <clears throat> Ja nie wiem, czy teraz G-Man coś wygra z nimi, nie? W ogóle ten złowieszczy śmiech G-Mana, Jezu, ten jest, patrzcie, jaki poharatany. Wszystko tu zniszczone, ja cię gwiżdżę. Tragedia, nie? On jest mega rozklekotany. Już nie jest taki skory, żeby cokolwiek powiedzieć, nie? Już nic nie mówi, się nie odzywa. Ło, i tu ta ręka.
No i w ogóle ta kontrola tego. Ty, jak dziwnie mówi. Słyszycie? Słyszycie ten dźwięk tu? Słyszycie to? Jezu, jakie to dziwne. Ale to, że może kontrolować te... Patrzcie, jakie zdziwienie gościu ma, jaką minę. Co się dzieje, nie? Ale ukradł, patrzcie, jaką minę ma. Ukradł technologię. To jest ewidentnie TV Mana. Najgorsze jest to, że Tytani o tym nie wiedzą i będzie naprawdę sieka. No ale też G-Man był strasznie osłabiony, więc może nie będzie używał tego tak często. Ja coś czuję, że inne toalety pomogą G-Manowi z Tytanami. Albo UFO toaleta się wmiesza, albo znowu ten. Może wrócić ten nowy Astro Toaleta, nie? Tylko on chyba, jemu nie zależy na tych tytanach, on bardziej woli zniszczyć G-Mana. <clears throat> Patrzcie, jaki G-Man pewniak. I w ogóle to teraz takie nowe jakości te lasery, teraz robią się takie kule jakby, nie? Aha, on to z reaktora rdzenia wystrzelił. Czyli widzicie, G-Man nie uciekł przed Tytanem TV Manem, bo on się bał, tylko on chciał po prostu te wszystkie uciec z tymi rzeczami, tak? Zostawił, jakby zdradził naukowca i wziął tam te wszystkie rzeczy. Słuchajcie. Więc to być może o to chodzi, nie? Dlatego chodzi o zdradę. <clears throat> Bo on wtedy nie... O, okulary rozwalone, nie? Tutaj miał. W ogóle to z tym głośnikiem. Umiejętności jak tytan głośnik. Wydawało się, że G-Man przegrywa, nie? A tu wcale tak nie ma. I ten hełm w ogóle, jaką maskę założył, ty. To jest hełm.
Czekajcie, czy ktoś tu jest, żebyśmy poznali? Nie, nie ma tu. Ten budynek się coś tu świeci. Może tam ktoś był. No i te skibidi toilet. Samoloty. <laughs> Okej, tu są te lasery. Czekajcie, czy tu coś będziemy widzieć? Chyba nie. Czyli on jakby sam nie potrafi, ten astrotoaleta, z siebie strzelać laserami, tylko musi zmagazynować tę moc. Odebrać. Czekaj, co to jest za znak tutaj? Chyba to nic takiego. Ale nawet sekretnego agenta nie ma, to jest ciekawe. Że ten sekretny agent się nawet nie pojawia, nie? Kurde, powiem wam, mega sztosik odcinek, ale się jaram. Jeszcze to, że Tytan Kamera tutaj powiedział coś. No, for plunger.